Czym jest w klimatyzacji system V R F? Często wszyscy tłumaczą, że są to ogromne układy, gdzie mamy po sto jednostek wewnętrznych, gdzie długość instalacji to nawet tysiąc metrów. Jest to wszystko prawdą, ale mogą to być też małe układy. Mamy na swoim koncie realizację, gdzie mamy osiem, dziesięć, dwadzieścia dwie jednostki na przykład. Mamy instalatora w naszej hurtowni, który kupił V R F na tylko trzy jednostki, bo było tak wielkie przewyższenie między poziomem, gdzie mieszkał inwestor, a dachem, gdzie musiała stać jednostka zewnętrzna, że żaden system nie potrafił tego ogarnąć, z wyjątkiem V R F-a. W układach V R F prowadzimy z reguły tylko dwie główne rury, które co jakiś czas są trójnikowane, ale mogą też być układy z trzema rurami. Takie układy wówczas potrafią jednocześnie chłodzić i jednocześnie grzać. Jeśli chcesz nauczyć się czegoś więcej o V R F-ach, to do dwudziestego ósmego września mamy szkolenie dwieście złotych taniej, informacje w opisie.